Czwarty dzień zgrupowania żużlowej reprezentacji Polski na Malcie i można powiedzieć prosto z treningu jest z nami Szymon Woźniak, z którym sobie dzisiaj porozmawiamy na tematy właśnie kadrowe, trochę na temat Speedway Grand Prix oraz y, też o współpracy z Gregiem Hancockiem. Szymon, w minionym sezonie byłeś autorem jednej z większych sensacji w środowisku światowego Speedwaya. Mianowicie mówię tutaj o Twoim awansie do Speedway Grand Prix. Zaskoczyłeś świat, zaskoczyłeś środowisko, ale czy zaskoczyłeś samego siebie?
No muszę przyznać, że, że nie. Raczej tak bym tego nie nazwał. Myślę, że to, to nie było zaskoczenie. To, to raczej było po prostu takie poczucie dobrze wykonanej pracy, bo, bo pracowałem na to wszystko ja wraz ze wszystkimi ludźmi wokół tak naprawdę dwadzieścia trzy lata i to, to były naprawdę wiele lat ciężkiej i, i trudnej pracy, wielu wyrzeczeń, żeby się w tym Grand Prix wymarzonym znaleźć i, i po prostu mam takie poczucie dobrze wykonanego zadania, dobrze wykonanej pracy, co, co sprawiło, że można powiedzieć kolejne moje takie sportowe marzenie mogę na tej swojej liście marzeń odhaczyć, ale tak naprawdę to jest dopiero początek i, i sam ten awans do Grand Prix to jest coś, o czym zawsze marzyłem, ale spełnienie tego marzenia stawia przed tobą kolejny challenge, kolejne wyzwanie i to jest coś, na, na czym się teraz skupiam. Chcę się do tego wyzwania jak najlepiej przygotować i po prostu się tym bawić, cieszyć i sprawić, żebym po prostu każdy dzień spędzony w tym, w tym Grand Prix był takim czasem po prostu z uśmiechem na ustach.
Pierwszy etap współpracy za Wami, czyli tak zwane rozeznanie, rozgrzewka, bo tak jak mówiłeś na konferencji przed wylotem na Maltę, że bardzo dużo ze sobą rozmawialiście, czyli się poznaliście, bo we współpracy kluczowe jest to, żeby czuć tego drugiego człowieka, ale na pewno wielu się zastanawia, czy może do Kalifornii zabrałeś ze sobą jakiś sprzęt, czy już z Gregiem również na te tematy sprzętowe zdążyliście porozmawiać.
Tak, spędziliśmy naprawdę masę godzin w warsztacie, masę godzin przegadaliśmy na tematy sprzętowe, oczywiście w trakcie treningów też, w trakcie dojazdów na treningi bardzo dużo rozmawialiśmy, to, to co omawialiśmy później testowaliśmy na torze i przede wszystkim
Wszystko to, co testowaliśmy, o... to, nie, to nic się nie dzieje, bo mikrofony mamy tu.
A, spoko.
Tak.
Yy...
Wszystko, o czym rozmawialiśmy, testowaliśmy na torze.
Yy, tak, wszystko, o czym rozmawialiśmy, później mieliśmy możliwość właśnie przetestowania tego yy, na torze i, i wiele rzeczy właśnie powychodziło yy, w praniu, yy, które nas zainteresowały, które na bieżąco właśnie regulowaliśmy i, i potem sprawdzaliśmy, jak to, jakie są tego efekty. Yy, ja też zabrałem ze sobą yy, kilka rzeczy, które chciałem już na gorąco, można powiedzieć, przed startem sezonu yy, przetestować, żeby już mieć jakieś yy, doświadczenie z tymi nowymi elementami, których, których mam w planach używać. Także naprawdę był to pod każdym względem owocny wyjazd, począwszy od tego czasu spędzonego z Gregiem i tak naprawdę poznania siebie, jakby złapania tego wspólnego języka. Greg poznał mnie, ja poznałem lepiej też Grega i, i to na pewno pozytywnie wpłynie na, na naszą współpracę, kiedy już sezon się za, zacznie, jakby rozpoczniemy tą współpracę z, z zupełnie innego poziomu, aniżeli było to przed tym wyjazdem. Yy, także na pewno już jesteśmy kilka kroków w przodzie i to bardzo cieszy. Także te tematy żużlowe na pewno na tak, do tego pogoda w Kalifornii, czas spędzony też z rodziną, trochę udało się pozwiedzać, dużo spacerowaliśmy. Byliśmy z dziewczynkami w Disneylandzie, także można powiedzieć, że ja byłem na, spełniłem swoje marzenie, byłem z Gregiem i, i z kolegą Sebastianem na trzeciej rundzie E M A Supercrossu, także również jakieś tam moje marzenie z dzieciństwa, można powiedzieć, się spełniło, także każdy jakby otrzymał coś dla siebie, każdy sobie ten, ten wyjazd może zapamiętać pozytywnie i naprawdę były to świetne dwa tygodnie.
To taki American Dream spełniony, a tak z tej perspektywy tych dwóch tygodni myślisz, że mógłbyś mieszkać w Stanach? Czy to nie dla ciebie?
Myślę, że myślę, że mógłbym się tam odnaleźć. Muszę przyznać, że, że jakby nigdy mnie ten, jakby ten American Dream, jak mówisz, nigdy mnie jakoś tam specjalnie nie ciągnął, nie kusił. Nigdy to nie było jakieś takie miejsce na ziemi, które chciałbym koniecznie odwiedzić. Ja raczej jestem człowiekiem lasu, ciszy, natury, bo, bo Bory Tucholskie, z których pochodzę, właśnie z tego słyną i, i też takim właśnie człowiekiem jestem, ale muszę przyznać, że Kalifornia też jest miejscem, które jest bardzo przyjemne. Przede wszystkim nie ma co ukrywać, no, pogoda jednak trochę w ostatnich latach, szczególnie zimą, tego słońca w Polsce brakuje, a, a jednak to słońce wpływa pozytywnie na, na nasze samopoczucie.
No i do tego wiadomo, woda, plaża, te deptaki, ścieżki rowerowe, motoryzacja, można powiedzieć takie przez, pisana przez duże M, która też jest jednym z moich hobby i, i tak naprawdę głowa mi się urywała, kiedy podążaliśmy tam przez miasto i autostrady, to, to naprawdę było na co popatrzeć. Te amerykańskie auta też dodają takiego klimatu dodatkowego i no to, to jak, jak ludzie tam żyją, w jaki sposób funkcjonują, są naprawdę tacy bardzo otwarci, uśmiechnięci i to wszystko jest, to, to wpływa na to, że, że czas tam spędzony jest naprawdę bardzo miły.
Wracamy jeszcze do żużla, bo tak też powiedziałeś, że i co jest prawdą i tego w ogóle nie da się podważyć, że ty jesteś już w żużlu wiele lat i tak powiedziałeś, że pracowałeś dwadzieścia trzy lata na awans do Grand Prix, masz swoje doświadczenia, masz swoją wiedzę. No i teraz Greg na każdym turnieju Speedway Grand Prix, menadżer, doradca, mentor. Pełne zaufanie w każdej kwestii?
Myślę, że tak, zdecydowanie. No, Greg jakby dołączając do mojego teamu też, też na pewno ma ochotę dobrze się pokazać i, i widzę już teraz, że jest naprawdę bardzo zaangażowany w, w te wszystkie kwestie, które mogą wpłynąć na mój wynik. Wiadomo, że na samym końcu wszystko zależy ode mnie. Jak się brama zamyka, to, to ja na motocyklu już jestem sam ze sobą, ale Na, na, na pewno posiadanie takiej osoby u swojego boku jak Greg, która potrafi i doradzić, i też trochę, nie ma co ukrywać, wyregulować radio, jak ja to mówię, bo ma tą charyzmę, potrafi naprawdę wtedy, kiedy trzeba, to wystudzić człowieka, wtedy, kiedy trzeba, to popchnąć i, i na pewno dobrze się odnajduje w tym takim sterowaniu tą, ty, tym też psy, przygotowaniem psychologicznym, także naprawdę jest to, czuję, że jest to osoba, która będzie mi dawała duże wsparcie.
No ale gdzie jest tak naprawdę sufit Szymona Woźniaka? W dwa tysiące siedemnastym zostajesz mistrzem Polski, w dwa tysiące dwudziestym trzecim w sumie wjeżdżasz do Speedway Grand Prix i to w takim razie jakie są cele takie twoje indywidualne na przyszły rok? Wjazd do czołowej szóstki czy może jednak podium?
Myślę, że szukanie swojego sufitu to jest rzecz, która nie ma tak naprawdę sensu. Sufit jest tam, gdzie, gdzie sami go sobie wyznaczymy, a jeżeli go nie będziemy wyznaczali, to po prostu będziemy dobudowywali kolejne piętra na naszym domu tak długo, jak fundamenty wytrzymają. A wiadomo, że, że fundamenty to zdrowie, rodzina, I na pewno też trochę wiek. Także do, dopóki te fundamenty po prostu są solidne, dopóki fundamenty wytrzymują, to wtedy bez problemu nie patrzymy na sufit, tylko po prostu dobudowujemy kolejną kondygnację i raczej na tym się skupiam, żeby krok po kroku iść do przodu. Jakby cała moja kariera, jak sobie pomyślę i, i powspominam, to, to cała moja kariera była zbudowana na wyzwaniach od samego początku. Jak od najmłodszych lat zawsze były przede mną stawiane wyzwania i dla mnie to było zawsze bardzo motywujące. To było dla mnie potrzebne, żeby te wyzwania przede mną były stawiane. Ja lubię wyzwania, lubię być postawiony w takim obliczu właśnie wyzwania. To mnie motywuje, to mnie napędza, a teraz po prostu traktuję to w ten sposób, że, że mam przed sobą kolejne z nich i na tym się po prostu skupiam w taki sposób, że jest to kolejne wyzwanie, któremu chcę stawić czoła, chcę się do tego jak najlepiej przygotować pod każdym względem, ale tylko w taki sposób, żeby nie stracić głowy. Chcę, chcę to wszystko zrobić solidnie i jest to zrobione solidnie już w tej chwili, ale, ale tak, żeby, żeby twardo stąpać po ziemi i po prostu skupiać się na każdym kolejnym wyścigu, na każdym kolejnym meczu.
Bardzo było mądre, co powiedziałeś o kondygnacjach a propos sufitu, zapisuję. I teraz e, przejdźmy do takiego, takiego stwierdzenia, które gdzieś się utarło, ale często też się jednak potwierdza, bo często jest tak, że zawodnicy, kiedy zaczynają jeździć w cyklu Speedway Grand Prix, czy już po prostu jeżdżą, to gdzieś to się niestety odbija na ich formie w P G E Ekstralidze. Czy ty nie masz obaw?
Nie, absolutnie. Jakby ja lubię, ja lubię się opierać o, o ciężką pracę i dobre przygotowanie. I, i ta ciężka praca, którą wykonuję od wielu lat i, i to dobre przygotowanie jest moim najlepszym przyjacielem. To jest coś, co, co zawsze mogę wziąć ze sobą do kieszeni, to nic nie waży, a z drugiej strony to jest coś, co daje mi genialne poczucie własnej wartości, genialną pewność siebie i, i w tym po prostu tą pewność siebie odnajduję. I, i myślę, że tak długo jak będę w stanie to właśnie kontynuować i sobie tak to w głowie układać, to nie ma się czym martwić, bo w P G Ekstralidze jeżdżę już od wielu lat tak naprawdę i, i trochę przejeździłem jako junior i, i już kilka ładnych lat jeżdżę jako senior. Rywalizuję w niej i spełniam jakby swoje oczekiwania, oczywiście raz lepiej, raz gorzej, ale cały czas udaje mi się brnąć do przodu i teraz dalej będę w tej Ekstralidze jeździł, nic się tutaj nie zmienia, po prostu jest postawione przede mną kolejne wyzwanie i robię wszystko, żeby te, te trybiki się zazębiały.
A w Gorzowie nie mieli żadnych obaw?
Nie wiem, to już by trzeba zapytać e, trenera, prezesa i tak dalej, ale e, znam trenera Chomskiego już e, od wielu lat. Wiem, że to jest osoba, która e, jako jedna z pierwszych e, we mnie uwierzyła, tak jak może jeszcze nikt nie uwierzył i, i myślę, że po części się e, trenerowi za to odwdzięczyłem e, i, i za to też ja jestem mu bardzo, bardzo wdzięczny, e, za to zaufanie i, i trener również mnie zna od wielu lat i wie, jak bardzo o tym marzyłem, wie, jak bardzo lubię spełniać swoje marzenia, wie, jak sport żużlowy jest dla mnie ważny i myślę, że się nie martwi. Myślę, że się nie martwi, bo też, też myślę, że mamy wspólne zdanie na ten temat, że ten awans do Grand Prix przyszedł dla mnie w, po prostu w odpowiednim momencie. Myślę, że gdyby to się wydarzyło pięć lat temu, to to mógłby, to nie mógł, to mógł nie być najlepszy moment dla mnie na ten awans do tego Grand Prix, ale przez ostatnie lata naprawdę jako, e, jako człowiek, jako zawodnik, jako sportowiec e, mocno wydoroślałem i e, czuję, że po prostu e, jestem na to gotowy. To, to się czuję i e, nieważne jaki będzie, jaki będzie mój wynik, tak naprawdę ja e, czuję się na to gotowy, czuję, że to w głowie mi się tam e, układa, e, przygotowania idą zgodnie z planem. Tak jak wspomniałem, co, co daje mi to poczucie pewności siebie i nie pozostaje nic innego, jak po prostu wziąć to wszystko ze sobą i, i skonfrontować na torze.
I teraz przejdźmy do Bartosza Zmarzlika. Kumpel, przyjaciel, bo obserwuję Was tutaj na Malcie i jest między Wami naprawdę bardzo fajna i bardzo ciekawa więź. Widać, że ona jest taka prawdziwa i bardzo dużo rozmawiacie. Czasem, to się tak przyznam, bije się w pierś gdzieś tam uchem, e, że tak powiem, usłyszę, że no też dużo rozmawiacie o sprzęcie po prostu. I czy e, można traktować Bartka Zmarzlika jaką taką skarbnicę wiedzy, jeżeli chodzi o cykl Speedway Grand Prix?
E, oczywiście, że tak. No, to jest aktualnie najlepszy żużlowiec na świecie i <clears throat> osoba, która aktualnie z tymi motocyklami żużlowymi jest, można powiedzieć, na czasie i, i bardzo za pan brat. I, i rozmowa z Bartkiem jest bardzo ciekawa, bo no on jest bardzo zafiksowany na, na punkcie właśnie sprzętu, bardzo dużo myśli w taki sposób niekonwencjonalny na temat motocykli żużlowych i ja mam trochę, ja też tak trochę mam. Może oczywiście nie, nie aż w takim stopniu jak Bartek, ale też lubię takie podejście niekonwencjonalne w pewnych aspektach do, do motocykli i, i po prostu Ta nasza rozmowa często się po prostu tak napędza jak taka śnieżna kula, bo coś powie Bartek, ja dopowiem coś od siebie, potem wspólnie dochodzimy do, do jakichś ciekawych wniosków, no i zaczynamy ten temat gdzieś tam rozbierać na, na czynniki pierwsze i, i to jest taka rozmowa, która po prostu, tak jak się spotka dwóch pasjonatów i nieważne, czy oni rozmawiają o roślinach, o ogrodnictwie, czy o gołębiach pocztowych, jak, jak spotka się dwóch pasjonatów, dwóch ludzi, których ma w sobie do czegoś pasję, to mogą rozmawiać na ten temat godzinami, nigdy im się to nie znudzi i zawsze to będzie czas mile spędzony. Też z Bartkiem obaj bardzo lubimy motoryzację. Na przykład kiedy lecieliśmy tutaj na Maltę, siedzieliśmy obok siebie w samolocie i tak naprawdę wystartowaliśmy i czuliśmy, jakbyśmy od razu zaczęli lądować. Nawet nie wiemy, kiedy nam ten lot minął. Właśnie rozmawialiśmy wtedy na tematy trochę żużlowe, trochę motoryzacyjne i, i my jak, już lądujemy, niemożliwe, kiedy to minęło. Także no to, to, to jakby sprawia, że no nadajemy na tych samych falach i te rozmowy właśnie wspólne są bardzo takie twórcze, ciekawe i, i miłe.
Reprezentacja. Ty masz już złoto drużynowych mistrzostw Europy, ale od tematu Speedway of Nations nie uciekniemy. Tym, w tym roku Manchester, czyli znowu angielska ziemia. Z Glasgow w dwa tysiące dwudziestym drugim roku wyciągnąłeś wnioski. Czy można powiedzieć, że ta lekcja będzie przydatna w tym sezonie? Oczywiście w przypadku S O N w Manchesterze.
Myślę, że, myślę, że nie, bo mimo wszystko no, tor w Glasgow jest jednym z bardziej angielskich torów, na jakich miałem przyjemność jeździć, chociaż nie wiem, czy przyjemność to jest dobre słowo, biorąc pod uwagę mój wynik z Grand Prix Challenge sprzed dwóch lat. Z kolei Manchester jest chyba jednym z najmniej brytyjskich torów. Manchester jest najmniej brytyjski, biorąc pod uwagę brytyjskie tory. Raczej, raczej można tam jechać z nastawieniem takim bardziej polsko-szwedzkim. Ten tor jest raczej taki bardziej, bym powiedział, właśnie nasz tutaj, europejsko-środkowy, że tak powiem. I na pewno jest to świetny obiekt. Na szczęście miałem okazję tam jeździć właśnie za czasów moich startów w lidze brytyjskiej. Jakby jeździłem dwa lata, ostatni rok się załapałem na stare Belle Vue, jak to mówimy, a drugi rok już się załapałem na nowe Belle Vue, także miałem okazję jeździć jeszcze na starym obiekcie i na nowym i, i na pewno ten tor w Manchesterze jest genialny pod względem ścigania i no zresztą nie odkryłem tu Ameryki, wszyscy uwielbiają oglądać zawody w tym miejscu.
Speedway of Nations to trzech zawodników. Ty już w takich zawodach startowałeś, czyli tak, nawet masz srebrny medal, więc już jest ogromne doświadczenie. Czy można powiedzieć, że takie słowa zrobię wszystko, żeby to Rafał Dobrucki wybrał w tym roku mnie, to będzie motto, które wrzucisz na biało-czerwony kevlar w tym roku?
Zrobię wszystko to może nie jest dobre określenie. Dobre określenie i takie w moim stylu to będzie zrobię po prostu swoje. Zrobię swoje to, co mogę, to, co chcę, to, co jest w moich rękach. To, to wiadomo, że to jest te rzeczy, które są zależne ode mnie. Wiem, że będą wykonane na sto procent, ale żużel to jest sport, gdzie nie wszystko tak na, naprawdę zależy od ciebie. Wiele jeszcze zależy od masy innych czynników i, i po prostu, żeby w tym Speedway of Nations się znaleźć, wszystko musi się układać w jedną całość, jak w szwajcarskim mechanizmie. Także o tym na razie się nie myśli. To jest naprawdę długa droga. Trener Dobrucki ma, ma z czego wybierać, ma genialną kadrę, ma świetnych zawodników w swojej talii. Mi jest niezmiernie miło, że jestem, że mam przyjemność być jednym z nich, że, że wśród takich nazwisk, że wśród takich chłopaków do tej kadry zostałem powołany. To jest dla mnie wielkie wyróżnienie i to zawsze dla mnie wiele znaczy. I już potem to, kogo trener Dobrucki powoła na Speedway of Nations, to już jest decyzja tak naprawdę dyspozycji ostatnich dwóch tygodni lub nawet tygodnia. Tam już trzeba brać po prostu najlepsze armaty, które w danym momencie ma się w swojej talii i e, nieważne, czy ja w tej talii się znajdę, czy się nie znajdę, ale najważniejsze, żeby, żeby Polska przywiozła z Manchesteru złoto, bo to jest to, o czym wszyscy my i kibice marzą, bo tego złota jeszcze nie mamy w swojej kolekcji.
No i pięknie przeszedłeś płynnie do tematu kibiców, bo również dzisiaj kibice żużlowi dostali możliwość zadawania Tobie pytań i to sobie tutaj tak zerknę. Szymon Tkaczyk pyta, czy gdy Polonia Bydgoszcz wróci do Ekstraligi, to byłbyś skłonny wrócić do macierzystego klubu?
To jest tak złożone pytanie, że nie jestem w stanie na to pytanie odpowiedzieć. Tym bardziej ktoś z takim charakterem i z takim pragmatycznym podejściem do życia i do sportu jak ja, to nie lubi wybiegać w przyszłość. Na razie podpisałem kontrakt na starty w Stali Gorzów na najbliższe dwa sezony i na tym się skupiam. To był mój krok, który chciałem wykonać i, i go wykonałem. Trzymam kciuki za Polonię, bo to jest klub, który zawsze będzie miał szczególne miejsce w moim sercu, bo tam się wychowałem jako żużlowiec i, i na pewno miejsce Polonii jest w Ekstralidze, ale jeżeli chodzi o mój powrót do Bydgoszczy, to jest temat bardzo złożony i nie da się na to pytanie odpowiedzieć w taki zero-jedynkowy sposób.
Czyli bardzo dobre pytanie. Pan Szymon ma tutaj zadatki może na dziennikarza.
Trochę, nie ukrywajmy, że trochę spapugował, <laughs> bo sporo się Często się to pytanie właśnie przewija, ale no ja to rozumiem. No to jest coś, co interesuje dziennikarzy, kibiców, ale no to jest pytanie, na które po prostu nie ma aktualnie odpowiedzi.
Okej. Z kolei pan Karol Krzemiński pisze: najpierw chciałbym Ci życzyć, Szymon, bardzo dobrego sezonu. A pytanie mam takie, jakie są Twoje indywidualne cele na ten sezon?
Ja nie jestem zawodnikiem, który ma cele indywidualne. Ja po prostu wsiadam na motocykl i chcę wygrywać każdy wyścig. Chcę się do każdych zawodów przygotować jak najlepiej. Czy to są zawody ligowe, czy indywidualne, tak naprawdę nie ma to znaczenia. Jestem zawodnikiem, który zawsze chce dać z siebie sto procent i nie potrzebuję, nie jestem zawodnikiem, który potrzebuje jakiś konkretny cel, żeby, żeby na nim się skupiać i wokół tego celu budować swoją motywację. Mi tej motywacji raczej nigdy nie brakowało, nie brakuje i, i nie potrzebuję jakby e, takich sobie stawiać właśnie tutaj e, elementów przed sobą, żeby, żeby to mnie napędzało.
Z kolei Dominika Łukawska pyta, jak Ci się jeździło we Wrocławiu?
No, to były trudne dwa lata. Wiadomo, że to były moje pierwsze dwa sezony w, w Ekstralidze jako senior. Do tego no, pierwszy rok startów jeszcze na torze w Poznaniu, który no, nie należał do, do najłatwiejszych, szczególnie kiedy się zaczynało mecz z drugim numerem jeszcze według starej tabeli, ale ja pozytywnie wspominam ten okres, bo to były dla, dla mnie bardzo trudne dwa lata, ale to były dwa lata, które mnie naprawdę dobrze do tej Ekstraligi przygotowały, <clears throat> mocno mnie do tej ekstraligowej rzeczywistości, tak można powiedzieć, zahartowały i, i to jest coś, co ze mną już zostało i zostanie do końca kariery. Coś, z czego już nie raz, nie dwa, nie, nie pięć czerpałem już jeżdżąc dla Stali Gorzów. Także na pewno wiele, wiele nauki i doświadczenia z tych dwóch lat wyniosłem i, i wspominam ten czas jako bardzo ważny etap w mojej karierze.
My tu sobie siedzimy w takim anturażu pod palmą i właśnie tak widzę, że użytkownik Krystek to ja podrzuca mi najważniejsze pytanie, jakie, mog- jakie mogłabym zadać w tym momencie. Szymon, no jak Ci się podoba na Malcie?
Bardzo mi się podoba na Malcie. Mam już okazję być tutaj drugi raz i myślałem, że po tym pierwszym razie już raczej nic mnie nie zaskoczy, ale muszę przyznać, że, że ten drugi pobyt na Malcie przyniósł naprawdę jeszcze kilka pięknych miejsc, kilka ciekawych informacji na temat tej wyspy.
E, naprawdę widoki, e, jakie można tutaj e, doświadczyć tak naprawdę wsiadając na rower i ruszając z hotelu, e, po pół godziny naprawdę możemy się znaleźć w cudownym miejscu. E, za kolejne pół godziny w kolejnym i tak dalej, i tak dalej. I, i, i widzę, że te miejsca się e, tak szybko nie wyczerpują, że to jest tylko kwestia jakby tutaj e, ile nogi poniosą, e, ile damy radę po prostu podjechać, wspiąć się na te e, kamieniste szczyty, tyle, tyle będziemy mogli ładnego zobaczyć. Ja jestem osobą, która e, lubi widoki, lubi krajobrazy, lubi naturę, e, lubi pogodę, lubię się tym cieszyć i naprawdę to jest wyspa, która mi pod tym względem leży, bo jest naprawdę piękna pogoda, piękne widoki, mili ludzie, dobre jedzenie. Ja naprawdę nie potrzebuję do życia, do szczęścia więcej.
A takie jeszcze pytanie ode mnie, bo mówisz o właśnie, że to jest tak fajnie i że są świetne treningi. Jak byś ocenił formację juniorską? Czy chłopaki podchodzą do ciebie, podpytują, już chcą korzystać z swojego doświadczenia?
Nie, raczej, raczej tutaj bardziej staramy się mimo wszystko ten czas wspólny spędzać na wesoło.
Na integracji.
Tak jest, bardziej raczej się tutaj skupiamy na, na integracji, raczej wiadomo, no tak między sobą w pokoju to, to można na te tematy żużlowe pogadać, tak jak wspomniałaś z Bartkiem, ale raczej no jadąc na rowerze i, i podziwiając te widoki, czy, czy na treningach raczej staramy się, żeby ten czas wspólnie spędzony był taki na wesoło właśnie, budujący tą atmosferę między nami. Myślę, że to wychodzi świetnie. Mam nadzieję, że młodzież jest tego samego zdania.
Jest, myślę, bardzo też silna formacja i myślę, że też bardzo rozsądna, więc myślę, że też uważa podobnie. I ostatnie pytanie od Justyny Szymanowskiej, że nie będziemy cię męczyć, bo patrzę na zegarek, że zaraz mamy kolejny trening.
No rzeczywiście.
Justyna Szymanowska pyta, czy ty czujesz jakąś taką presję ze środowiska żużlowego, jeżeli chodzi o występy w Speedway Grand Prix?
Yy, no nie, raczej, raczej tej presji z zewnątrz nie czuję, raczej yy, niewiele ludzi jakby wierzy, myślę, w, w powodzenie tego e, mojego projektu e, pod tytułem Grand Prix, ale to jest coś, co e, zawsze dobrze mi robi i po prostu skupiam się na swojej pracy, jakby kompletnie mi to nie przeszkadza, a wręcz przeciwnie, że, że, że nie każdy, nie każdy w to moje powodzenie wierzy, ale już tak już było ze mną od naprawdę wielu lat, a ja po prostu skupiam się na swojej pracy, a to, że ktoś Potem potrafi do mnie, nie wiem, powiedzieć czy napisać, że kurczę Szymek, myślałem, że, się, że, że, że nigdy do tego etapu nie dojdziesz, a, a jednak to zrobiłeś i wielki szacun za to. To są wtedy takie fajne nagrody, ale ja się naprawdę absolutnie nie obrażam, kiedy ktoś tam nie darzy mnie jakim, jakąś wiel-, jakimś wielkim zaufaniem, jakąś wiarą, a, a ja po prostu lubię robić swoje, lubię potem e, zaskakiwać i e, to jest coś, co zawsze mnie fajnie napędzało.
A my również wierzymy, że Ty nas zaskoczysz z orzełkiem na piersi w przyszłym sezonie, czego również bardzo Ci życzę i dziękuję, Szymon, za roz- rozmowę.
Bardzo dziękuję i pozdrawiam e, wszystkich kibiców. Mam nadzieję, że zima szybko minie i już niebawem zobaczymy się na stadionach.